Proszę bardzo. Jeden kotek wcina, drugi kotek wcina. Ładnie, ślicznie. Proszę. Proszę, jak się nosi kotka. O, <laughs> wygląda jak siedem nieszczęść wtedy, ale już się nie może doczekać, aż zaczniemy sesję głaskaniową. Już dupkę wystawiał tam w tym swoim tunelu do góry. Najadł się koteczek ładnie. I teraz na pewno szczęśliwy, mimo że uszy... Jakie to uszy? Sowie? Sowie uszy? Tak, i w gardziołko jeszcze ściśnięte. Czekaj, damy ci coś. Pokaż pychol. No, amciaj. No, lisz ładnie. Języczek proszę. Tak jest. Tak jest. Super. Może to ci coś pomaga, może nie. Nie wiem. Ale zaszkodzić nie powinno. To jest na odwagę, wiesz? Takie prochy na odwagę. No, proszę uprzejmie. Piękny kotek. Dobra. Teraz możesz się doczyścić, bo ciotka noseczek, ten piękny, różowy noseczek zabrudziła. No i słuchajcie, ja widzę, jak ja wyglądam, ludzie, z rana. Jak ja wyglądam z rana i występuję. Jaka zmiana we mnie zaszła kiedyś, jak byłam piękna i młoda, to w życiu bym nie pokazała małego palca nawet u ręki. Publicznie, w internecie. No, w każdym razie chciałam wam dzisiaj oznajmić wieść niesamowitą. Zgadnijcie, kto jedzie do domku. Chyba już mogę o tym powiedzieć, bo od wyjazdu dzielą nas 3 godzinki. Więc mam nadzieję, że w tym czasie los nam nie wywinie jakiegoś tutaj orła, jakiegoś psikusa. I ten oto kolega znajdzie się jutro, o Boże, dzisiaj, około godziny 15 w Bydgoszczy.
gdzie czeka na niego pani Renatka. Pani Renata miała identycznego kota, prawie identycznego, który mieszkał z nią 14 lat. No i którego już jakiś czas nie ma. Od, zdaje mi się, grudnia 19 roku go nie ma. No i pani Renata walczyła ze sobą. <laughs> Jak zobaczyła tego drugiego Poldka numer 2, bo to chyba będzie Poldek, to pękła. No i walczyła, walczyła, ale serce rwało się, rwało, aż się wyrwało. Także Polduś będzie mieszkał z panią Renatą w mieszkaniu z balkonem osiatkowanym. Także będzie miał tam swoje królestwo. No i mnie się wydaje, że on będzie bardzo szczęśliwy z człowiekiem, bo to widać, że to jest po prostu pieszczoch. Jest to oczywiście łobuz, ale on ma już 2 lata, no to trzeba liczyć, że to będzie mu się wyciszać, że jeszcze rok będzie łobuzował, a potem już będzie kotkiem ułożonym, spokojnym i przytulaskiem. I życzymy jemu i pani Renacie więcej niż 14 lat wspólnych razem, cudownych lat. Ja bardzo dziękuję za tą propozycję. No kotek na pewno będzie kochany niesamowicie. A co jest też ciekawe i ważne, Poldek numer 1 przez 3 miesiące nie dawał się dotknąć i dzikował strasznie. Więc pani Renata wie, o co chodzi, jest nastawiona. A co jest też bardzo ważne, ogląda filmiki od pierwszego dnia. Także ona po prostu wszystko wie, ja nic nie muszę tłumaczyć, jak się ten kot zachowuje. Ona po prostu zna go idealnie. No i to jest piękne, to jest cudowne. Także żegnamy się, kochani, dzisiaj tym oto filmikiem. Ja tu spróbuję kamerkę zaraz podsunąć, żebyście mogli bardziej kotka zobaczyć niż mnie. O, ale nie jest to takie proste. Czekaj, kotek, musimy zrobić tak. Jakoś tak złapać. O, się tu nie mam jak. O, przepraszam za tę atrakcję. Przepraszam, ale to jest wszystko improwizacja. O, teraz może będziecie więcej widzieć kota, bo to o to chodzi, żeby jemu się przyjrzeć, żeby jego pokazać. Pokaż tą oczka swoje. No, gardziołko jeszcze tutaj takie spięte, takie. Co robimy łapką? Dajesz mi łapkę? Tak, o.
Super. No super. No rób jeszcze wygibusy na koniec. Rób wygibusy. A ty się chciałeś umyć dobrze, a ja ci przeszkadzam, tak? On jest, słuchajcie, słodki niesamowicie. Fajny kotek. Do człowieka miodzio będzie. Pani Renato, proszę tak troszkę uważać, bo on czasem lubi tak szczypnąć. Szczypnąć lubi. Ale to jak mu się podłoży dosłownie rękę pod pyszczek, to wtedy. Ale to nie jest bolesne, to nie jest ugryzienie, to jest takie kłapnięcie. Tak? Widać było na którymś filmiku, że tak wzięłam tutaj, zagarnęłam go ręką, a on mnie tutaj tak ciach. A to nawet prawie nie poczułam, tylko widziałam, że coś takiego zrobił. No to co? Poldek dziękuję bardzo pani Luizie i dziękuję Marcie, które przywiozły tutaj go, które go odłowiły, a wyglądał wtedy na dzikusa do potęgi entej. A teraz patrzcie, jaki fajny zajączek. Tak? O, zajączek. <laughs> To my się tutaj jeszcze pożegnamy osobiście, a z wami się żegnamy. Pa! A nie, jednak wracamy jeszcze, bo <laughs> chcieliśmy bardzo podziękować wam wszystkim za kibicowanie, za komentowanie filmików, za słanie dobrej energii, wszystkim kociotkom, które na live'ie pilnowały naszego Poldka Cappuccino. To jest bezcenne wsparcie, bezcenne. Dzięki temu właśnie wieść się niesie, dzięki temu pani Renata już jakiś czas temu, już dawno trafiła na za moimi drzwiami. No i tak właśnie się biorą nowe domy w sposób, który ja po prostu kocham. Bo jak ja daję ogłoszenie na OLX-ie i ktoś się tam obcy zgłasza, no to ja po prostu nic nie wiem o tej osobie kompletnie. Pewnie, że też kupę fajnych domów w ten sposób się znalazło, ale po prostu wolę, jak ktoś przychodzi tutaj i mówi, że tak, ja wiem, ja znam, ja oglądam, a on zrobił to, a on zrobił tamto i tak dalej. <laughs> No popatrzcie, wesoły, gotowy, nie? Przyznacie, że gotowy. Tak? Jajeczka ciach, ciach. Robaki siosio.
I gotowy chłopak. <laughs> Papa. No i słuchajcie, tak, skleroza nie boli, a ja jeszcze zapomniałam tutaj podziękować jednej osobie. Zapomniałam podziękować uczestnikowi naszego czatu na YouTubie, czyli Arkowi, który to zasugerował pani Renacie adopcję cappuccino. No, także Arek, dzięki, bo popatrz, takie niewinne zdanie sprawiło, że pani Renata mówi, a tak, a właśnie, że go wezmę. <laughs> Także, no i właśnie się odezwała jeszcze pani Renata na live'ie i twierdzi, że Poldek łobuzował do 8 lat, więc coś mi się wydaje, że mamy tu właśnie oto Poldka bis. No, <laughs> także po raz trzeci robię wam papa.